GymBeam. Dobra energia dla każdego sportu.
Dobry wieczór, Ania Kulej, T V Reklama. Jesteśmy po Prime Zone, przed Prime sześć Premium.
Siemano.
Cześć, Bagieta.
Tak jest. Witam, witam serdecznie. Witam, witam i o zdrowie pytam.
Wszystko dobrze, a znaczy z- moje zdrówko super, a twoje?
Mogłoby być lepiej.
A co, co jest nie tak?
Nie, no tam trochę przeziębienie, ale już e, mija, już mija, także...
No dobrze, ale na, na walkę będziesz zdrowy.
Ło, no to będę gotowy. Będzie trzeba jakieś show dać.
A teraz takie dałeś show? Lekkie?
Nie wiem, no zoba- e, nudziło mi się, to robiłem pompki.
Właśnie widziałam.
E, nudziło mi się to z, e, z Polakiem e, tego.
Co ci zrobił, e? Co, co, co ja ci...
O rękę, rękę, rękę!
A, no dobra, to wygrałem.
Że walkę, nie.
Odpuściłeś.
Impas był.
No dobra.
Impas był.
Się widzimy na konferencji, zrobimy to samo.
Ja ci po, po, popuściłem trochę,
Ale miałem więcej wagę.
ale dałem ci luzy, niby, że wygrywasz, później wyrównałem i mieliśmy impas.
No. No. No dobra.
Chciałbyś zawalczyć z czarnym?
Może na konferencji spróbujemy jeszcze raz.
I pewnie wygrywam, nie?
No zobaczymy.
<laughs> No widziałeś, jak mam siłę?
Tutaj łapa siedzi, łapa siedzi.
No, a mi też, no.
Ja zanim... I, i, słuchaj, ja zanim e, dowiedziałem się o walce, to tylko sił, siłkę robiłem, więc łapa siedzi.
Zobacz. No. No, widzę, widzę, widzę.
No.
Forma jest. Ale załatwię przyczynkę masz, nie? Wygrywasz tą walkę na, na spokojnie.
Słuchaj.
A czemu, się, a czemu nie, nie się zgodziłeś ze mną?
E,
<laughs>
słuchaj, za mały jesteś, za mały.
A ty jesteś za dużo, tak?
Wie, więcej na Instagramie followów, żebym ja coś z tego miał.
No. No. Dobra, to ci chodzi o follow.
Słuchaj, chociaż nawet powiem tak, ale słuchaj, daj mi powiedzieć, jak ja mówię.
Dobra, dobra, to ci chodzi o follow. Dobra. Dobra, dobra, szefie.
Nie przerywaj mi.
Dobra, dobra, dobra.
Bo zaraz będzie lampa i będzie światło zgaszone. I będziesz podobny do ciemności.
<laughs>
No.
No, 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 słucham.
I generalnie e, musi trochę urosnąć, żebym ja coś z tego miał.
No.
Że nawet jakbym przegrał, no to po prostu coś bym zyskał.
Dobra. Dobra.
Ale co ja z tego będę miał?
Czy z tego?
Jak ty jesteś taki mały?
Będziesz miał sławę, zawalczyłeś czar...
Słuchaj, słuchaj, powiem tak.
No. No.
Jak nie masz odpowiedniej sławy, tak samo jak nie masz y, odpowiedniego tego na dole, to nie zadowolisz kobiety.
No.
Tyle.
A ile trzeba mieć followersów, żeby z tobą zawalczyć?
No, to dobre pytanie.
A to musisz nad tym po...
Ja mogę to wyrobić jutro nawet.
To musisz popracować.
<laughs> Nie obstarany jesteś, widać po ciebie.
Nie, nie jestem obsrany.
Dobra, robię pięćdziesiąt tysięcy. Daj mi tylko miesiąc.
No ale ty z wagi nie y, boisz się zejść.
Ale na, na spokojnie, ale na spokojnie mogę wyrobić to o siedemdziesiąt siedem.
Pomyślimy, masz trochę jeszcze urosnąć. Mówię ci, masz trochę jeszcze urosnąć.
Dobra. Dobra, dobra, dobra.
Ja nie, ja będę Moja zmiana dwa zero, Bagieta dwa zero będzie czegoś, czegoś oczekiwała.
No. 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 A no właśnie musisz, musisz nam tłumaczyć, czemu Bagieta dwa zero.
Nie, to się dowiecie na konferencji.
Na konferencję, tak?
To się dowiecie i wtedy po prostu yy, dojdzie może do tej walki. Ale musisz się jeszcze postarać.
Dobra. Dobra, będzie się postarał i mam nadzieję, że się widzimy w oktagonie.
Tak, ale na pewno nie w tym roku.
<laughs> Dobra.
Na razie ma.
Słuchaj, Bagieta, twój poprzedni przeciwnik, Jaś Kapela, będzie teraz walczył na charytatywnej sportowej gali Walcz i Pomagaj. Co o tym myślisz?
Nie interesuje mnie to, on na pewno nie robi to charytatywnie, e, to tylko się tak nazy- nazywa. On na pewno, jak on za wywiady pieniądze bierze, to gdzie za walkę?
A skąd ta pewność?
Słuchaj, on dla sławy mnie do, e, do tego, do sądu podał.
A nie ma go teraz tutaj e, ze względu na to, bo ty powiedziałeś, że jak... E...
Nie wiem, to już federacja. Ja powiedziałem, że nie chcę e, ten. Federacja mi zasugerowała, że po prostu e, ewentualnie jakby był problem, to że e, on nie będzie walczył, jak ja będę walczył, a ja nie będę walczył, jak on będzie walczył. No to można tak powiedzieć, że nie ma mnie e, na tej gali, co on ma być.
A, czyli tak to rozwiązali. A teraz twój...
Ale słyszałem pogłoski, że niby został wyrzucony, ale to słyszałem pogłoski.
A teraz twój obecny przeciwnik, Protyper, macie jakiś konflikt? Skąd w ogóle pomysł na walkę z nim?
W sensie ja dostałem ofertę e, z, od Prime'u, e, po prostu fajnie, bo e, ka, kasa by się e, przyda, bo po prostu prawnik też kosztuje i generalnie no zobaczymy, damy trochę rozgłosu, e, jest chłopakiem takim trochę wystraszonym, ale zobaczymy, jak wyjdzie.
Ale prawnik to chodzi o tą sprawę z Jasiem Kapelą?
Tak, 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 tak. No po prostu e, no musiałem jakoś walczyć, sam bym nie napisał pisma.
No jasne, a była już jakaś rozprawa?
Nie, jeszcze nie będzie. Coś więcej może powiem na konferencji, ale to...
A prawnik mówi, że macie szansę?
E, zostawię to bez komentarza.
No dobrze. Walczyłeś też z kamerzystą kiedyś, a teraz dużo się mówi o jego powrocie do internetu. Myślisz, że wróci do Freak Fightów i czy chciałbyś z nim zawalczyć ponownie?
E, raczej by było ciężko z nim zawalczyć, bo ja już nie będę w boksie walczył, a on tylko dąży do boksu. E, ja chcę M M A i tyle, nie?
Oglądałeś teraz w piątek Fame?
Tak, oglądałem.
I jak oceniasz walkę Boxdel kontra Jóźwiak?
E, Fajne trafienie e, pa, e, pana prezesa. Szkoda, że nie poszedł za ciosem, ale też e, e, Boxdel zrobił fajną przemianę, e, postarał się i też e, no, wygrał lepszy. E, tego i tego lubię, więc tyle mogę powiedzieć.
A ty masz właśnie dobre relacje z Boxdelem. Nie chciałbyś wystąpić w programie Goats? Czy chyba, że twoje serce już zajęte jest?
Szczerze mówiąc, nie dostałem żadnej propozycji, także czekam na jakieś propozycje, zobaczymy.
Bo tutaj fajnie powiedziałeś na programie, że e, u kobiety nie jest ważny wygląd, tylko charakter.
Tak, kobietę, szczerze mówiąc, po pięciu minutach też się nie rozpozna kobiety, jak, bo kobiety się poznaje. Kobieta jest taką istotą, że trzeba ją poznawać nawet pół życia, jak nie całe.
Ale to jesteś wolny, tak? Cały czas szukasz.
Ja jestem wolny strzelec, e, po prostu e, nie szukam. Jak przyjdzie, zapuka, to wtedy otworzymy i tego. W sensie, żeby źle mnie nie zrozumieć. E, to jest sugestia. Po prostu jak się nadarzy okazja, to będę patrzył ją wykorzystać, nie? Ale sam nie, że na imprezie na siłę nie, nie, nie szukam.
A co z Disem? Chciałbyś jeszcze z nim zawalczyć?
No, w, już e, pracuję nad wyższą wagą. Chcę zrobić wyższą wagę, chcę ważyć do osiemdziesięciu. No i po prostu tą wagę przekuć na mięśnie, e, stać się e, silniejszy i sądzę, że mm, Bagieta dwa zero będzie może bardziej efektywny.
A wystąpiłbyś w Bitej Śmietanie u Xayoo?
A ja wystąpiłem u Bitej Śmietanie w Uksajo.
Kiedy?
No na jedynce.
A.
Miałem pierwszą walkę. Z, z, to nawet nie wiesz.
To nawet nie. To nawet nie wiem.
Tak, wygrałem, wygrałem.
Gratulacje.
E, gościu trenuje karate, także nie miałem łatwego przeciwnika. E, trenuję cztery lata, z tego co e, pamiętam, to chyba cztery lata, czy nawet więcej karate. Także miał dobre kopnięcia i po prostu ewidentnie e, wygrałem. Tam czasem były podzielone zdania widzów, ale pokazałem to trenerowi. Trener powiedział, że ewidentnie była moja wygrana.
A planujesz jakiś performance teraz na konferencję?
I to było K jeden, to nie było M M A, tylko to było K jeden. Nie, no wlatuje Bagieta dwa zero.
A też długo cię nie było w internecie. Yy, masz jakiś teraz plan na nowy content?
E, Jest jakiś plan, jest jakaś wizja, e, może jakiś e, kabaret albo coś na konferencjach. Zobaczymy, e, pożyjemy, zobaczymy, jaki content e, ludzie będą chcieli. E, Stricte też chcę trochę odejść od tego, że dolatuję do e, przeciwników. Nie mam ochoty e, w- latać po sądach, bo ktoś, bo kogoś uderzyłem. E, Bo zrobiłem show, bo, zrobi, bo po prostu podniosło mi się ciśnienie.
No dobrze, a powiedz jeszcze nam, o co chodzi z tym Bagieta dwa zero, bo tak...
<laughs> To musicie poczekać do konferencji.
No dobra, to czekamy. Dziękuję ci bardzo.
Dziękuję bardzo.
Hej.